A to będzie ciężki mecz, to będzie ciężki mecz. Za chwilę wybieramy skład, ale myślę, że można go wypuścić. Wy wypuścić go można i go zmienię w połowie. Że jednak tego zwycięskiego składu raczej nie zmieniać. Chociaż nie ukrywam, yy, nie Sobczak, tylko Smoleń zrobił na mnie wrażenie na boku, ale Stachura się rozwija. Tak, tak, jest okej, nie zmieniam nic, nie zmieniam nic. Bykow wraca do formy, ale Bodziok dobrze zagrał. Trzy tygodnie. To patrz, no, patrz, tego już nie, ten nie będzie po trzy od czterech miesięcy, no to on jest niepotrzebny, no bo on już nie, nie wiesz, awans robimy.
Prezes Filipiak przesyła dziesięć złotych.
Tak samo ten, trzy do trzech miesięcy, nie mam ich.
Jose wróć do Cracovii, zapomnijmy o tym z Wojjami.
Wrócę, wrócę. E, moim celem jest zrobić tak, że awansuję, a potem zaproponuję po, po skończeniu umowy, czy mogę wrócić do Cracovii na następny sezon. To jest mój plan. Jak myślicie? Więcej swobody? Oni lubią więcej swobody, to jest spoko była decyzja chyba. Patrz, Kost już trzy i pół, dwie i pół gwiazdki po tym występie. Damn! Pawłowski siedem ocena. Ostatni mecz lepszy. Patrzę na oceny, jest git. No, ważny mecz. Powiem szczerze, że po, kurwa, powinniśmy przegrać, to źle brzmi, ale te, w teorii raczej powinny być remis lub przegrana naszej drużyny. Y, jeśli rzeczywiście super tu ustawiliśmy tą drużynę i super taktykę idealnie nam siadła, plus fart, no to może zwycięstwo jak jeden zero. Y, ale jak się, jak przegramy, to się nic nie stanie, bo Wisła jest jakby faworytem do zwycięstwa, a porażka z Wisłą wcale nas nie ucina nam głowy. Tak, tak bym do tego podszedł. Ale czuję, w sensie tak, z Podbeskidziem czułem takie coś, że remis jest w zasięgu, a z Wisłą mam takie przeczucie jako doświadczony trener, podkreślam, mam doświadczenie w menadżerze, to jest mój trzeci, czwarty sezon, a w dwóch zostałem wyjebany. Yy, mam takie przeczucie, że to jest drużyna nie w naszym zasięgu. Jeszcze. Mentalność ostrożna, myślę nad tym, ale patrz, żadna różnica, ostrożna czy standardowa. Ale też nie oszukujmy się, za, yy, yy, nie jest, to nie jest aż taka przepaść. To jest taka przepaść, niepewność, ale to nie jest przepaść. <coughs> Dobra, trzeba wyjebać te puszki z Red Bullka tutaj, przepraszam, nie z Red Bullka, tylko Berna, może jakiejś współpracy mi dają, dadzą i zaraz jestem i ruszamy z tym. Jeden z ważniejszych meczy. Oczywiście dzisiaj kończymy cały sezon i kto wie, czy dzisiaj późnym wieczorem, około dwudziestej czwartej, może nam się już uda być z powrotem w Krakowie na sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, tak? Dobrze to brzmi? dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć? Coś takiego. E, a najważniejsze to jest to, że my cały czas gramy ten sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, czyli ten aktualny sezon, cały czas napierdalamy. Niesamowite. Gotowi? Zapraszam do typowania na czacie. Skład myślę, że spoko. Zieman T S P, czy nie jest taki w stu procentach gotowy, ale wydaje mi się, że Kawrot chyba wykorzystał ten moment, że jest kontuzja i wbił się na skład. Na skład. Yeah. Smoleń fajnie tutaj po, po progresuje. Też może wskoczy, ale nie na ten mecz.
Podobno jestem na blackliście, proszę rudobrody trenerze o szansę.
E.
Nawet taki zawodnik jak ja powinien dostać druga szansę.
Kowalsko, ale nie macie na żadnej blackliście. jeden jeden, no jeden jeden biorę w ciemno. zero zero byłoby spoko. I na przykład mamy bramkę, ale nie zaliczoną ze spalonego. Właśnie, powiem ci tak, fajnie się teraz wygrywa, ale yy, szczerze, yy, wczoraj się fajnie bawiłem, jak dostawaliśmy na pizdę. Nie wiem dlaczego, może to jakieś maso, mam, mam jakieś masochistyczne pobudki. Jest super, fajnie, że wygrywamy. Ta historia się teraz lepi, że byliśmy chujowi, teraz jesteśmy lepsi. Ale fajnie się też razem decyduje o zespole. Ale wydaje mi się, że Piotrek instaluje menadżera, ogarnia sobie te wszystkie rzeczy i potem będzie stream u niego i ja mu będę dogadywał. Może tak być, będziemy na zmianę to robić, yy, więc, więc to fajnie wygląda. Będziemy asystować w kilku drużynach.
Ale chcę podkreślić jeszcze, że pamiętajmy, że to jest ten sam sezon. Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie Piotrek. Nie miałbym szansy awansować, zrobić awansu i zrobić sobie C V fajnego, gdyby Piotrek by nie spierdolił, <laughs> żartuję oczywiście, gdybyśmy nie spierdolili y, wcześniej tej kariery. Serio, nie byłoby tu nas. Razem poszliśmy do Sosnowca. Razem wybraliśmy Sosnowiec. Więc Krystian, wiesz, nie ma A, nie ma B, nie ma C, wiesz o co chodzi. No i słuchajcie, je, jeśli na przykład, wyobraźcie sobie to, biorę Krakowie, utrzymuję się na siódmym miejscu w lidze czwartym. Okej, a teraz tak, biorę Krakowie, spadam, obejmuję Sosnowiec w środku sezonu, robię awans do pierwszej ekstraklasy i co mam w C V? Nie mam kurwa siódmej pozycji, tylko ja mam awans. Awansował z drużyną w środku sezonu, że wchodzi do burdelu i musi poukładać. Z miotłą. Gotowi? Gotowi? Bo odpalam. Ja, ja som jak chuj. To jest mocna Wisła Kraków. Gramy u siebie, ale to i tak jest mocna Wisła Kraków. Naprawdę mocna Wisła Kraków. Di Maria tam gra. Angel Di Maria. Stały pressing na niego zakładamy, tak. Jesteście w gazie. Lecimy z tym. Musimy czuć się jako, wiecie, faworyci, nie? Faworytka. Skoda faworytka. Zoba- zobaczcie za wielkie Zagłębie Sosnowiec. Zobaczcie wielkie Zagłębie Sosnowiec. A teraz zobaczmy wielką Wisłę Kraków. O Jezus! To jest starcie na szczycie. Kto tutaj przegra, traci swoją wielką serię. Co za mecz! Ależ meczycho na szczycie, Zagłębie Sosnowiec przytulone do tabeli, do Wisły Kraków. Na szczycie L K S, który już rozegrał swoje spotkanie. To jest dwudziesta czwarta e, e, kolejka e, fortu... E, tego, a nie mogę tutaj mówić, tego, pierwszej ligi polskiej. Jedziemy z tym, ale się splułem, aż spada deszcz. Jazda. Wisła bardzo mocna, niebezpieczna. Zachęćmy ich. Mula. Oleż przeszczelił, ale jest kurwa informacja, że będzie przypał. Pamiętajcie, to jest Wisła Kraków, oni mają szansę raczej z nami wygrać. Znaczy nie, nie mają szansy, są faworytami, no kurwa nie owijajmy w końcu w bawełnę. Jakby to weszło, ja pierdolę, świeca na fotelu byłaby kręcona. Ja cię kręcę. Ale Banaszewski już zmęczony, jest szesnasta minuta. Co oni kurwa robią? Dlaczego tak się dzieje? Ja żartuję, wiadomo, że gramy teraz trzy mecze, me y, trzy mecze, gramy co... W tygodniu gramy dwa mecze, no to trzy dni gramy mecz, więc no nie dziwcie się, że zawodnicy dyszą. Banaszewski schodzi chyba w trzydziestej minucie, ale mamy wyjście z kontry, mamy przebojowe wyjście z kontry, przebojowe. Świetna próba, super. Ja myślę, że mogę ich pochwalić, ale chwalenie chyba na nich nie działa. Ale jaja, co tu się stało? Ej, co tu się stało? Gość, ej, znowu gość z kontuzją y, wali asystę, zauważyliście to? Kurwa mać, panowie. Co wyście odjebali? Wszyscy, kurwa, wszyscy jesteście temu winni. Co jest? Kamiński, jasne. Ja pierdolę, szkoda. Ale co to była za akcja z dupy? Utrzymajmy to jeden zero chociaż. Ale serio, no, ta bramka była serio z dupy. I to jeszcze gość, a, a, gość z kontuzją, kurwa, asystuje idealnie tak, od czubka głowy chłopowi. No trudno, takie rzeczy się dzieją. Ale panowie, wiem, że jest zmęczenie. Wiem, że jest zmęczenie, będziemy potrzebować świeżości na boisku, bo to jest ciężka, ciężki moment sezonu. Bonecki za Pawłowskiego. Obrona, obrona git, obrona git. Wrzesiński to jest podmęczony, zmienimy cię w pięćdziesiątej piątej. Panowie, no co, bierzemy się do roboty, nie będę nic więcej gadał. No bramka z dupy, no szkoda. Czy się podniesiemy? Zobaczymy. Jak on wchodzi tak?
I patrz, on na kontuzji i będzie, i będzie gol teraz, teraz będzie gol, będzie gol. Bo asystuje, kurwa, z plusikiem. Dobrze, Wrzesiński. Kamiński jeden jeden, brawo, brawo, kurwa.
Holy shit.
Dobrze, że zostawiłem was, chłopaki. A Wrzesińskiego właśnie miałem do zmiany robić. Nie ze, nie, nie ze względu na to, że jest słaby, ale ze względu na to, że już jest podmęczony. Ale chyba dostał skrzydeł. Patrz, znowu ten z plusikiem. Dobrze. Gol! Wiktor Kamiński z głowy! Strzelamy na dwa jeden. Coś niesamowitego! To Wisła była w natarciu, w natarciu. To analitycy yy, stawiali Wisłę jako faworyta i może mieli rację, ale to futbol uśmiechnął dzisiaj w stronę Sosnowca. S- Słońce dzisiaj świeci nad Sosnowcem. Może niech pada też deszcz. Sobczaka ze Wrzesińskiego, tak jest. Chłopaki już zajechane. Co jest tam? Szumi las! Awantura! Ale było blisko. Jończy, Kisiel i Bodzioch. Nie mam więcej zmian? O fuck. Koncentracją, koncentracją, panowie. O, wkurwiłem ich tym zagadnieniem. Ale Wisła może wyrównać, Wisła jest mocna, Wisła może wyrównać. Sobczak, Sobczak, wrzutka w pole karne. Może powtórka jakaś, zamieszanie, kolej, Kamiński to przechwytuje, Kamiński zakończy strzałem. Ależ bomba dobija Sobczak i to się kończy trzy jeden. Nikt w Sosnowcu nie, nie będzie dzisiaj bez punktów. Nikt, nikt. Wszyscy trzy, wszyscy trzy.
Holy
Co jest? Jest, gol uznany, świetnie. Tak jest, Wisła Kraków pokonana, u siebie jesteśmy kurwa nie do zajechania. Świetnie, no tutaj jestem zaskoczony, ale to jeszcze nie koniec meczu, tu jestem zaskoczony. Sobczak, świetna zmiana, Sobczak szumi las nad bramką. Ale zawodnicy są mega zajechani. Zobaczcie, co się dzieje. Nigdy nie doprowadzą do takiego stanu, że są jakieś y, czerwone serduszka. Jak zauważyliście, trochę y, pedantycznie wymieniam zawodników, jak jest cztery jeden, Rozwanow, Rozwandow, przepraszam. Rozwandowicz, Rozwandowicz, muszę, przepraszam, muszę się nauczyć twojego nazwiska. Jeśli jest już żółte, to ja zmieniam zawodnika. Zmieniam zawodnika. Coś niesamowitego, ale odpaliła maszyna, ale odpaliła maszyna. Ale Wisła chyba też do, została dojechana sezonem. Może źle rozplanowali to, może w pucharach dalej grają. I wiesz, wyobraź sobie, że grasz ligę co trzy dni, masz jeszcze Puchar Polski. Codziennie mecz grasz. Ale wiecie, co zrobiłem? Tak, tu Pirlo cztery cztery cztery, masz rację. Wiesz, co zrobiłem? Wypożyczyłem z Beverly Hills, takiej wypożyczalni kaset, e, dwadzieścia kaset Real Madryt, The Best of dwa tysiące. I po powiedziałem to każdemu chłopakowi, powiedziałem, byku, masz, oglądnij sobie przed jutrzejszym meczem. No i wiesz, jeden zaś tutaj z żoną, drugi w domu sam, pooglądali. I ja mówię, i samo się dzieje, samo się dzieje. Niektórzy komentują moje, można powiedzieć, podejście do treningu, do samego w ogóle całej mentalności, ale ja mam to w piździe. Nieważne, jak zdobywać punkty. Dla mnie liczy się, żeby utrzymać chociaż pół roku w jednym klubie, żeby potem na zasiłek mógł się wpierdolić. To jest moja pasja. Jose Rudinho. Coś niesamowitego.
Coś kurwa niesamowitego. Jose Rudinho w tym samym sezonie, gdzie został zwolniony, obrażany, wyzywany, zgnojony, walczy o awans. I oczywiście to zwycięstwo, jak wcześniej wspominałem, jeszcze nawet nie pozwala nam walczyć do końca z Wisłą, bo ma przewagę dwóch punktów. I może być tak, że do końca sezonu Wisła będzie wygrywać i dalej nie przeskoczymy. Chociaż e, tutaj byliśmy lepsi, dużo lepsi. No ale wiadomo, spotkanie u siebie. E, tak czy siak jesteśmy jeszcze w obrębie myśli o tym, żeby powalczyć o awans. Taki bezpośredni, tak? Bo te zielone zespoły bezpośrednio awansują, tak? Tak, Kamiński jest kotem, ale jak mówię, to jest piłkarz wypożyczony. Co? Czy chciałby pan skomentować plotki łączące pana z posadą w klubie Wisły? Nie mam nic do powiedzenia. Ej, oni mnie łączą z Wisłą Kraków, co, co prawda rozmawiałem chwilę z Wisłą, tam znaczy powiedziałem, że chciałbym do nich pracować. To znaczy wysłałem do stu klubów zapytanie, czy mogę u nich pracować. Pewnie gdzieś tam dostali list, ale teraz dementuję, absolutnie. Sosnowiec od zawsze. Tak naprawdę w Krakowie, jak prowadziłem Krakowie, to po nocach oglądałem właśnie powtórki Sosnowca, jak kurwa grali i jak e, e, właśnie grali w pierwszej lidze. Można powiedzieć, że zespół znam od podszewki. Sosnowiec to mi się zawsze marzył. Ja mogłem, mówiłem, że babci, babcie z Sosnowca? Właśnie. Dobra, sugestie są spoko, ale nie mam pieniędzy, tak już nie wykupię nic. Jeśli awansuję, to może dostanę zajebisty budżet na budowę Sosnowca w pierwszej ekstraklasie. Czy w pierwszej, no ekstraklasie, no. Spotkanie, zobaczmy, co tu nam proponują. Przesuń do Mielczarek, Zagłębie Sosnowiec, skrzydłowy, dwudziestotrzyletni, że do pierwszego. No tak, tyle kontuzji jest, że mam miejsce nawet w tym składzie, więc jasne, to jest dobra opcja. Wpływowym zawodnikiem, świetnie. Doskonała atmosfera w klubie. Dlaczego wsparcie menadżera jest przeciętne, jak jestem tutaj dość długo i nieważne. Rozwijają się chłopaki. Kamiński porozmawia o obecnej formie. Zaplanuj. Sztab szkoleniowy, nie. Żadne sztaby. Dołączę do sztabu, nie. Sztab szkoleniowy się nie zmienia, póki mamy zwycięstwa i póki nie mamy pieniędzy. <laughs> Jeszcze raz się pochwalę, stary, bo robisz zajebistą robotę. No takiego napastnika można brakowało w Krakowie. Kto wie. Puszcza Niepołomice, dobra ekipa, ale w tym sezonie troszkę niżej w tabeli. Wyjazd to jest, ciężki wyjazd. I to nie jest tak, że o, wygraliśmy z Wisłą Kraków cztery jeden, teraz będziemy z wszystkimi wygrywać. Chuja prawda, to jest w Soccer Manager, Football Manager, to jest życie, prawdziwe życie, symulacja prawdziwego życia. Dlatego tak nie będzie. Możemy nawet przegrać z Puszczą, ale to dalej nie tuszuje, nie zamazuje naszych szans. Dalej jest szansa o awans, bezpośredni, bo to jest najważniejsze. Ale jak będą baraże, wydaje mi się, dla kontentu baraże są lepsze. Wyobraźcie sobie mecz barażowy, przecież tu będzie pięć tysięcy ludzi na widowni. Mam nadzieję, że wszyscy mają kurwa karnety opłacone. Wiesz co, mi się w menadżera zajebiście gra i gada o nim. S- samemu też jest spoko, ale samemu no nie ma do kogo pogadać, a Aga po dwudziestej godzinie, jak ją przywiążę do krzesła i jej mówię o menadżerze, to nie chce tego słuchać. Nie żartuję, ale e, fajnie jest pogadać. A pewnie połowa osób to teraz też sobie teraz klika. Trochę okrojone, ale nadal petarda. A wierzę, że połowa osób siedzi i tak samo gra tutaj ze mną. I może ktoś czerpie z mojej... Inspi- inspiruje się tutaj moimi zagrywkami. Kto wie? Pamiętajcie, że każdy głupiec na coś patrzy inaczej niż wszyscy, więc może być geniuszem, ale zazwyczaj nie jest. Ale tak o sobie mówi. Tak jest łatwiej żyć. Dobra, Puszcza Niepołomice, robimy to. Przeklikujemy to, bo to jest tak na naprawdę sezon, jak już przychodzą nowi widzowie, to jest taki sezon, wiecie, żeby zrobić sobie C V. To jest mój pierwszy sezon yy, I staramy się zrobić ten awans, żeby w C V mieć, o kurwa, ten gość awansował i wtedy przyjść do Krakowi tak, ej, pamiętacie mnie? Ja wiem, że było chujowo, wiem, że się dogadywaliśmy, może te transfery, może to i to, ale spróbujmy jeszcze raz. I zobaczcie, wracamy na, na kolejny sezon, wracamy na kolejny sezon do tego samego klubu. Powiem wam, że normalnie byśmy już kończyli sezon i grali jakąś eliminację. A my dalej gramy to pierwsze, pierwszą przygodę. Zebranie drużyny, dokładnie, tutaj dobrze, dobrze gadasz. Tylko to też... Aha, nie ma powodu. Troszkę popchamy, popchamy sobie dalej. Okej. Przeklikałem, przeklikałem, przegadałem. Eee, chyba idziemy w myśl, że nie zmienia się zwycięskiego składu i zobaczcie, i wiadomo, że serce, czyli yy, kondycja jest najważniejsza, ale moim zdaniem ex aequo ważność stanowisko, ważne stanowisko zajmuje też te, yy, te podejście do gry, czy utrzymuje gotowość do gry. I tu zobaczcie, to wszystko jest zielone do góry, to wszystko sterczy do góry, elegancko. Plus mamy rezerwowych, którzy też mają chętkę. Wiadomo, oni mają... Za... O Jezus. No, już nawet nie ma kogo brać. Tragedia. Ławki nie ma. Ale Mielczarek, przepraszam, przesunięty. Skrzydełko. Może dostaniesz szansę, ale zobaczymy. To więc osoby, które są gliwa, yy, żeby mieć też takie realne patrzenie na sprawę. No trzy cztery miesiące, no to wiemy, że nie zagra. No zespół, drugi zespół. Klubs, kontuzja na ile? jedenaście czternaście dni, będziesz, będziesz, super chłopaku. Talić trzy cztery miesiące. No znowu Paris Platynov otwiera swój, można powiedzieć, yy, re, nie rezerwat, tylko kurwa z sanatorium Parysa Platynowa otwarte jest. Przyjeżdżają sobie kontrakty na dwadzieścia koła miesięcznie, rozjebany leży sobie na mieszkaniu w Sosnowcu. I kurwa wakacje, trzydziestoletni Hiszpan czy Chorwat. Ja nie mam z tym problemu, fajnie, ale nie w mojej drużynie. Nie w mojej drużynie, przepraszam. Pawłowski, dwa sześć dni, dobra, ty sobie możesz poleżakować. Jak masz kontuzję, to nie jedziesz na mecz. A hajs spada, tak. Chuj, hajs, my tracimy. Tra nie, nie my. Traci futbol i młody człowiek, rozwojowy młody człowiek, który przychodzi grać do klubu. Chce grać, ale nie może, bo stary Słowak śpi. Rozumiesz? To jest już takie... artystycznie trochę to powiedziałem. Rozumiecie? No to już taka trenerska poezja, ale nie jesteśmy tu po to, żeby sobie gadać po wierszyki. Mamy robotę do zrobienia. Chciałbym zwrócić uwagę na progres naszych zawodników. Ja wiecie, że patrzę na te gwiazdki. Jestem pierdolnięty na tych gwiazdkach. Ale widzę dobrze to. Zobaczcie, to jest siła jak na ekstraklasę, kochani. Puszcza Niepołomice powinna się bać. Nie zmieniam nic. Znajomość, zobaczcie. Zrobiliśmy mega progres. Z jedną szóstą całego paska nam wbiło. Tyle, nie? Może to będzie jedna siódma. Nie zmieniam nic. Jedziemy. Przechodzimy do meczu. Bądźcie gotowi, że może być nawet jeden jeden. To jest puszcza niebezpieczna. Niebezpieczna puszcza na wyjeździe. No i Tomasz Tułacz. Kolega też tutaj ze szkółki trenerów. I myślę, że te pressingi to jest dobra rada od trenerów, że te pressingi warto nakładać, a mamy kim presować. Dobra, udowadniamy wszystkim. Wierzę w wasze umiejętności, wiecie, ja cały czas zmieniam, nie zmieniam swoje podejście do motywacji, zawsze w nich wierzę. Zobaczcie, puszcza nawet trybun nie ma. Thiago Souza z Krakowi. Też są mocni gracze. Czasami można powiedzieć, że zaplecze ekstraklasy to dosłownie zaplecze, bo jest tam dużo zawodników, którzy nie mają miejsca w składzie, a są w tak mocnym klubie, że mają z kim rywalizować, no wiecie, mają z kim rywalizować, więc odchodzą sobie na wypożyczenia. I czasem w takich niższych ligach można spotkać perełki, perełeczki, jak na przykład Kamińskiego właśnie. Mecz, pomiń, paszali, paszali. Idę szybko po wodę. Nauczyłem też się, żeby nie od razu krzyczeć na nich, nie? No bo jak można kogoś pochwalić za dwie minuty meczu? Siemaszko, pięknie, kos.
Podkreślam kolejną sprawę. Kos jest naszym drugim bramkarzem, ponieważ nasz pierwszy, jak już wcześniej widzieliście, niestety się wykrzaczył. Bardzo dobry piłkarz, bramkarz, tylko trzydzieści pięć lat, więc kontuzje go dotykają. I teraz zachęcam. Dawajcie, panowie. Wiem, że nam siadają. Serafin, mocny strzał. Piłka zakręciła się takim charakterystycznym rogalem. Słuchaj, teraz ofensywny styl musisz włączyć. Może masz rację, rzeczywiście. Ale może pozytywny. Na początek pozytywny. Powoli przechodźmy. Zażądaj więcej teraz. Ale zobaczcie, tam przed meczem z Wisłą, pamiętacie, daliśmy przerwę. Daliśmy maksymalne wolne im. Widzieliście? Wyrzuciłem cały trening. I przed meczem pod Beskidziem, przy tej dużej intensywności, co graliśmy przez trzy dni, yy, znowu dałem im brak treningu. I to, kto wie, czy to może podziałało, że goście na totalnej świeżości przyszli. Tutaj teraz nie grzebałem nic w treningu i czuję wyrzuty sumienia, że nic nie pogrzebałem. Może powinienem też kilka dni, wiesz, wolnego im dać. Pamiętam, że to są najemnicy. To nie są goście, co trenują tu po pięć lat w tym klubie i mają perspektywę szeroką, tylko to są najemnicy. Oni tu muszą wykręcić y, robotę fajną. Nie planują tutaj być kilka lat. Mogą nawet troszkę więcej poświęcić, bardziej się wkręcić. Kamiński gol w lewy róg! trzydziesta minuta, przepraszam, dwudziesta dziewiąta. Dośrodkowanie, to jest standardowy element. Wędrychowski, przepraszam, nie Wędrychowski, tylko yy, Brzeziński. Bonecki oczywiście rozpo, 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 Banaszewski, Banaszewski, przepraszam, zrzutka do środka. Jak widzicie, widać na tych powtórkach, że mamy ustawione granie skrzydłami. To po prostu widać. Obieg, granie skrzydłami, cyk. I tutaj nic nie, bez pierdolenia tu jest. A wcześniej tutaj jeszcze ustawiałem, wszystko tu ustawiałem. Czasem nie warto. Brawo, jedziemy. Ale to oczywiście nie koniec. Puszcza jest dalej niebezpieczna, będzie chciała grać z kontry. Siemaszko, mocny strzał i kos, świetnie, no to może być nowa gwiazda. A może już jest. Pochwalmy ich, super robota.
Holy shit.
Moim zdaniem często trzeba, yy, inaczej, kupić sobie te, trenera takiego taktyki, który ci doradza w czasie meczu, który jest dobry i yy, korzystać z tych, wiesz, weź presję na tego typa, weź pressing na tamto. Wydaje mi się, że to na takim poziomie, na którym gram, czyli totalnie amatorskim, takim lightowym, jest spoko. Okej, panowie, dobra robota. Yy, tempo, żeby się nie zajechać. Myślę, że możemy zjechać troszkę z tego tempa, co? Wiem, że dwa zero to najbardziej bezpieczny wynik, ale mam pewne przeczucie. Okej, Banaszewski, dobra robota, asysta. Szumilas, pierwsza zmiana. Bo zobaczymy, kto sobie nie radzi, kto jest zmęczony bardzo. Czerwone serca, Bonecki, Kisiel, to jest dobra opcja. Jończyk, który zawsze traci tą kondycję, ale mam zajebistego zmiennika na niego. Zatwierdź, kolejna porcja zawodników biega. W takiej lidze tak to się robi. Ziemian Karwot, Karwot, Karwot. Dlaczego Kawrot? Karwot. Nie. O jedną żółtą kartkę z zawieszenia. Spokojnie, to nie jest taki przypał, on dobrze gra. A mamy kogo kim zmienić. Okej, tu jest jeszcze... O Jezu, kogo tu możemy dać? Sobczak. Mamy jeszcze zmianę? Chyba zmęczony boczny, dobra, Ziemian, wchodzisz. Tylko żeby nie było głupot w końcówce. Żeby nie było głupot w końcówce. Ależ pierdolną. Huch. Wiecie jak to jest, dwa jeden, przypał, dziewięćdziesiąta minuta, odbija się piłka od czubka głowy, dwa dwa i chodzisz wkurwiony pół dnia. Kamiński, Wrzesiński, zamknijmy może to spotkanie, co? Kamiński, szumi las po ziemi, ale niestety nie ma bramki. Ale ja myślę, że można ich pochwalić. Szczygielski, wiesz, wszystko na łeb, bo tam taktykę zmienialiśmy cały czas, a ona, oni się uczyli jej. I w końcu ten zespół zajebiście zaczął grać. Wie, wiem, że to dziwnie brzmi w końcówce Yy, dopiero zaczęliśmy klepać, ale później rzeczywiście wygrywaliśmy, to było takie solidne. Poza tym przegrywaliśmy mecze zero jeden, wydaje du duży pech. No i też ta zabawa transferami, wiesz, stawianie na Niemca, gdzie mieliśmy lepszych napastników i zamiast dawać szansę tym lepszym napastnikom, forsowaliśmy tego Niemca trochę tak pod bekę. To był fajny content i dalej to jest, bo to jest ten sam sezon, to jest ten sam sezon. A tu też druga sprawa, trafiłem do drużyny, która miała serię czterech zwycięstw i już miała jakąś taktykę nabytą. I ja w tą taktykę poszedłem dalej, ustawiłem trochę zespół, pozmieniałem i tyle. I gram sobie tym, motywuję ich tylko. Więc można powiedzieć, że przyszedłem na gotowe, a mam dobrą umiejętność motywacji, czyli podgrzewania tej atmosfery, mam to na fulla. Moja postać ma to na fulla. dwadzieścia punktów dałem w to. Motywacja i takie tam pierdolenie. I może tak jest. I kto wie, czy to nie była dobra strategia, może stracić posadę? What the fuck? What the fuck? What the shit? What the shit? Dobra strategia, stracić posadę i przyjść na gotową, do, na gotowy awans. Ale czy to jest gotowy awans? No to już musicie ocenić sami. Ja czuję wewnętrznie, że dużo miałem pomoc, żeby awansować. Nie, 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 nie uważam, że to jest w stu procentach moja zasługa. Ale póki co, Jose, ale ważne, co jest na papierze. I w moim C V będzie za chwilę robione, kto wie, czy nie walka o baraże, a może bezpośredni awans. Papiery się kurwa zgadzają, a to jest pierwszy sezon Jose Rudiniego, pierwszy sezon z asystem, asystentem Piotrkiem Pelcem, bo bez niego byśmy tu nie znaleźli, asystentem od przygotowania fizycznego panem Kulką i Danielem, randomowym asystentem, który chuj wie skąd się wziął na TeamSpeaku, ale też był yy, dobrym i też mnie nauczył defensywnego futbolu. Oni pokazali mi, że można grać w piłkę inaczej. Chujowo, bezmyślnie, ale pokazali mi to i to jest zajebiste. Tęsknię, że Piotrek nie chce już się odzywać na TeamSpeaku, ale siedzi, słucha mnie pewnie. Może wróci, może będzie chciał ze mną baraże zrobić. trzy zero, trzy zero. Widzicie, ale zobaczcie, jak ja siedzę. Ja siedzę smutny, tak naprawdę tęsknię za tymi przegranymi zero jeden. Jak Brunker, <laughs> Brunker wywracał się, albo wjeżdżał stankami w tył chłopa. Filip jak do mnie co dwa dni w-, w-, dzwonił, mówi, że to jest ostatni twój mecz, ostatni twój mecz. I od, od czwartej kolejki do dwunastej mi dzwonił, że to ostatni mój mecz. Ja siedziałem spakowany trzy miesiące w hotelu, kurwa, bo myślałem, że będę za chwilę się wyprowadzał. <sighs> Tęsknię za Krakowem. Dobra, nieważne. Gramy dalej. Marcin Zieman świetnie oceniony. Liga Zagłębia jest oceniona lepszą skuteczność. No skutecznie byliśmy, nie ukrywam, ale to jest mecz, który trzeba wygrać i nie uważam, że to jest jakiś sukces. Weźmy udział w konferencji, ale prawdziwe rzeczy się za chwilę zaczną. Spokojnie prowadzę zespół trzeźwy, piję kawę, więc zdrówko widzowie dla kawoszy, ale dla tych, co piją sobie coś innego, też zdrówko. Lubię sobie pierdolnąć kawkę, albo dziesięć podczas menedżerka. A, Gabrowara wali, tak jest. Dobrze, wiedzą, jak wyniki muszą tego uzyskać. No tutaj pozytywnie, nie będę kombinował. Media społecznościowe, kontynuuj. I mamy teraz chyba dłuższą przerwę. Mamy dłuższą przerwę. siedem dni, Zagłębie Resovia, Resovia Rzeszów, trzynasta pozycja. No nie chcę mówić niczego na głos, tak? Ja objąłem drużynę y, od momentu tego. To był mój pierwszy sparring. M F K Frydek Mistek, to był mój pierwszy sparring. dwa jeden, potem Brożany cztery zero, Ruch Chorzów debiut w lidze remis, a potem cztery dwa z Arką Gdynia jeden zero, cztery jeden, trzy zero. Zostało mało spotkań, bo zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Kremplis przesyła dziesięć złotych.
dziewięć razy trzy to jest chyba dwadzieścia siedem.
Niby wygrywamy, ale jakoś wczoraj było śmieszniej.
Tyle punktów do zdobycia. No Krępliś, no wiadomo, że jak się przegrywa jest śmieszniej. Dzisiaj jest taki podniosły stream, ale widzisz, jak dostajesz pizdę, to masz sześć koła, a jak wygrywasz, to masz cztery. To jest strategia, strategia. Ale nie ukrywam, jest fajnie, bo pamiętajmy, że to jest ta... ja cały czas jestem przegrywem, widzowie, nie odchodźcie. Ja, ja, to jest ten sam Jose Rudinho, to jest ten sam Jose Rudinho, to jest ten sam sezon. Wyjebany przez chwilę z Krakowi. Chłopaki, Wracajcie. Cisza na tym spiku, bo wygrywam cały czas. Zostałem takim snobem na samym szczycie w Zagłębiu Sosnowiec. Za chwilę dostanę gruby przelew na kilka milionów, będę mógł sobie kupować zawodników. A tam w Krakowie może przegrywają, ale zajebiście się bawią. Jugas pewnie sobie z Rupą podają piłę na z Pelcu pewnie tam y, też napierdala. Pewnie wrócił do Krakowie, tak mi się wydaje, do Magiery i mu asystuje. Taka prawda. Dobra, przejdźmy się po naszym złotym y, sosnowskim pałacu i zobaczmy, co się dzieje. Y, trening. Musimy na to zwrócić uwagę. Totalny odpoczynek jest i tylko przygotowanie do meczu jest. To daj im ten luz. Amerykański luz, którego potrzebują. Dobra, no to przeklikujemy. A ja jeszcze dla tych, co nie wiedzą yy, i nie chcę im się cofać w wcześniej, wcześniejszej transmisji, to głupotą yy, było dawanie urlopu, bo sekretem tego, jak zostaliśmy zwolnieni, jak ja zostałem zwolniony z Cracovii, jest to, że kiedy wygraliśmy te dwa ostatnie spotkania yy, w Ekstraklasie, w rundzie zimowej, co było zajebistym sukcesem i Filipek powiedział, że zostajemy, że próbujemy dalej, ale, ale sytuacja dalej była napięta, czyli pod, można powiedzieć, podbramkowa sytuacja była, to ja dałem sobie tydzień urlopu przed sparingiem. Dałem tydzień urlopu i jak dajesz urlop, to on powiedział, o ty kurwo, jest sytuacja napięta, ty idziesz na tydzień na urlop i podobno przez to mnie zwolnił. Dokładnie, a ja miałem chujową sytuację i dałem ten urlop i przez to mnie zwolnili. Tak, a sparingi nie mają na to wpływu. Ja, ja przez pierwszy moment powiedziałem, o nie, ze Spartą Praga pięć zero i mnie wywalili za to? Przecież to był sparing przed sezonem wiosennym i mnie zwolnili, a potem się okazało, widzowie mi napisali, że to chodziło o ten urlop. I tak mnie zwolnili, więc trochę i mega, mega się trochę chujowo z tym czuję, bo trochę zjebałem, bo to byłby fajny drugi sezon. Yy, to byłby fajny sezon, że my próbujemy z tą Cracovią zostać w tej lidze, abyśmy zostali, bo się rozgrzewaliśmy dobrze, dobrze nam szło. Ta, oni teraz się utrzymują i drugi sezon jedziemy z tym Niemcem Bunkerem, drugi sezon na, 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 na mistrza. No ale niestety ten urlop zjebał. Ale a, a staramy się odgrywać wszystko, sejwować, więc no trudno, tak poszło. Ale gdyby nie nas nie wyrzucili, to nie trafilibyśmy tutaj i nie zdobyli tej świetnej przygody. A kto wie, awansujemy z Zagłębiem Sosnowiec, ci piłkarze z wypożyczenia się rozejdą, my wrócimy do Cracovii z takim C V, że awansowaliśmy i tych z Cracovii, do Cracovii ściągniemy tych piłkarzy z Sosnowca, co się porozchodzili po klubach i ich wypożyczymy. Zrobimy mistrza z Cracovią, wygramy mistrza i pojedziemy na przykład do yy, Red Bull Salzburg. Właśnie tak. Właśnie tak. I to jest strategia. Wszystko na wypożyczonych piłkarzach. A to tam, że jest zwolnienie i spadek z Cracovią tam w C V, to to małym druczkiem jest. Jedziemy z tym. W składzie znajdują się bardzo skoczni zawodnicy. Z lewej strony boiska. Lewa strona boiska. Czyli to będzie moja prawa, tak? Jak on atakuje z tej, to prawa. Stachera będzie atakowany, tak? Dobrze mówię? Czy to po prostu jest? Dobrze mówię. Eee, ale ja nie zmieniam nic. Ale warto to zmienić. Patryk Vieira. Nie, to Pedro Vieira. Czy kogoś wzięli? Banaszewski, super! Banaszewski, nasz zawodnik. O, Vieiras, ulala, on też był tutaj. Ej, dużo naszych zawodników. Dużo naszych zawodników. E, bramkarz jeszcze chyba. Czekajcie. Ta, nie, to Jałocha, to przepraszam, pomyliły mi się, to jest G K S, a to jest... Uczę się dopiero pierwszej ligi, ja tak samo znam pierwszą ligę. Ale z-, i, i zaczynam ją lubić.
Mateusz Bodzioch, co? Ej, no to już jest przesada, to już jest przesada, to już jest przesada totalna. sześć siedem miesięcy i kończy karierę, damn! Okej. Mocny cios z rana dostaje Jose Rudinho. Oblał się swoją poranną kawą. Powiem wam tak, Jose Rudinho tego dnia poczuł taki niesmak, że nie przeczytał swojej porannej prasy. Ja już nie muszę kończyć chyba, jakie to było brutalne przeżycie dla niego, gdy jego stary... Yy, czekaj, jak on był? Słowakiem był? Nie, Polak, gdzie jego stary trzydziestoletni polski środkowy obrońca na sześć miesięcy wybiera swoje po swój pokój wipowski do sanatorium. Damn! Pawłowski wraca przynajmniej. Ostro, ostro pogrywacie. Ale Jose Rudinho dalej z podniesioną głową i swoim sztucznym uśmieszkiem na konferencji prasowej będzie kłamał, że wszystko jest w porządku. A, tylko po to, żeby drużyna nie została zdemotywowana. Tak działa prawdziwy motywator, prawdziwy ojciec. Bierze kulę na siebie. Też się tu dzisiaj zastanawiałem, że po co grać to? Przecież to jest symulacja, to jest komputer, cyferki i tak dalej. Ale szybko jak zagrałem pierwszy mecz, wybiłem sobie te myśli z głowy. To jest prawdziwe życie. Cyferki to są właśnie w, w tym życiu, w którym my tu siedzimy, o, na krześle. A ci piłkarze tutaj żyją. Mają rodziny, muszą utrzymać się, trenerzy też chodzą do pracy. Dobra, ale my się bawimy dalej w naszej komputerowej symulacji. Wydaje mi się, że y, nasza drużyna dalej jest zajebiście przygotowana. Rezerwowy jeden out. Ale wraca niedługo, yy, wraca niedługo, słuchajcie, yy, czekajcie, ten Chorwat, a, okej. Kurwa mać, my niedługo nie będziemy mieć nawet rezerwowych. Robi się ciasno tej. Dobra, nikt nie wraca, raczej ludzie odchodzą, ale pierwszy raz odchodzą z kontuzjami. A trening jest dobry, bo ja daję przerwy, daję odpocząć. No nic, będziemy brać z drugiej drużyny. Okej, zgłaszam zespół, nic tu nie zmieniam, chyba że Szumi Las ostatnio w super formie, ale jego zmiennicy są w jeszcze lepszej formie. Yy, Ziemian, ale Kawrot niestety wygryzł go ze składu kontuzją, on dostał, nie, dostał kontuzję, tak? Wjechał tego na zmianę i trzyma się skurwysyn dobrze. Chce mu się grać, więc no dostałeś robotę, to rób na ten chleb, chłopaku. A my lecimy na Rzeszów, albo Rzeszów leci do nas, tak. To C W K, C W K S Resovia Rzeszów przyjeżdża do Zagłębia Sosnowiec. Yy, dodaj instrukcję tak, stały pressing na tym chłopie, bo to jest w ogóle gość wybrany do jedenastki kolejki. To jest stały pressing obowiązkowo. Asystent podsuwa myśl. Udowadniamy wszystkim, co my tu robimy. My tu robimy kurwa awans, nie żadne baraże, bo ja nie mam czasu. Akurat jedziemy do Grecji kurwa na dwa tygodnie, więc nie ma opcji robić baraży. My musimy mieć bezpośredni awans, bo ja nie będę z wami się barażował, popierdalał po jakichś wioskach z Chojniczanki i wam z wami grało trzy punkty jakieś. Jazda. Robimy czysty awans, dzisiaj trzy zero.